Naszego gościa.
Następnym naszym gościem jest ze Śląska, z naszego polskiego Śląska, pan Marcin Łukasz Jastrzębski, którego uważam za najwybitniejszego znawcę polskiego ruchu narodowego. Musi wrócić niedługo do Katowic, dlatego teraz poprosiłem, żeby zaproponowałem, żeby przemówił przed innymi równie szanownymi gościa, uczestnikami, jak pan profesor Osadczy, pan... Dlatego, Marcinie, bardzo ciekawie wystąpiłeś na ostatnim naszym spotkaniu miesiąc temu i powiedziałeś i zaproponowałeś, co robić yy, miesiąc temu, na, wtedy to było na monitorze. Natomiast proszę Państwa, Marcinie, ty tam do, dopóki jeszcze czytasz, doczytasz, jeszcze masz trzy minuty do, do czytania. Chcę Państwu zwrócić uwagę na nasze logo, które się pojawiło. To jest logo naszego Stowarzyszenia Patria. Przy wejściu są takie kartki, jak ktoś będzie chciał zostawić swoje namiary, żeby dostawać od nas informacje. Jeśli ktoś będzie chciał wstąpić do stowarzyszenia, napisać, być sympatykiem, to proszę uzupełnić te, wpisać się w te rubryczki. To nie jest obowiązek, to jest prośba i propozycja. Natomiast chciałbym wykorzystać te jeszcze trzy minuty, które teraz mam przed wystąpieniem pana Jastrzębskiego, żeby przeczytać naszą preambułę programową, to zajmie trzy cztery minuty, która chciałbym się podzielić z Państwem, czym ma być, czym jest, bo jest zarejestrowane dzięki panu mecenasowi Ceglarskiemu w bardzo sposób szybki, sprawny Stowarzyszenie Patria, bo ktoś, bo Państwo się możecie zapytać, a co to jest, z czym się to je. Proszę o trzy minuty. Celem Stowarzyszenia Patria jest działanie na rzecz trwania i rozwoju narodu polskiego i jego Rzeczypospolitej. To zdanie utworzyłem ja, dla mnie było priorytetowe, absolutnie jest najważniejsze, bo ono ma pokazać, kto jest gospodarzem w kraju. Czy tabakiera jest dla nosa, czy nos jest dla tabakiery. Rzeczpospolita jest własnością narodu polskiego.
Celem Stowarzyszenia Patria jest działanie na rzecz trwania i rozwoju narodu polskiego i jego Rzeczypospolitej, czego warunkami są bezpieczeństwo i dobrobyt jako podstawowe treści interesu narodowego. Dla Polski ponownie nastał czas konieczności obrony zdobyczy kulturowych i niepodległościowych oraz walki o możliwość dalszego rozwoju. W dwudziestym pierwszym wieku Stowarzyszenie za naczelny imperatyw uznaje podmiotowy rozwój świadomości i kultury polskiej jako wyznacznika celów dla przemian cywilizacyjnych. Działa na rzecz wypełniania treści droba, dobra wspólnego Rzeczypospolitej przez konkretne wartości implementowane do praktyki społecznej. Dobro, prawdę, piękno, sprawiedliwość, dobrobyt, zdrowie, które są przejawem przynależności do cywilizacji europejskiej, bazującej w głównej mierze na greckiej filozofii, prawie rzymskim i chrześcijaństwie oraz są fundamentem polskiej państwowości. Polacy wielokrotnie w swej historii dawali wyraz swojej bezinteresowności i solidarności z innymi narodami. Są to postawy chwalebne, zasługujące na szacunek. Obok wierności imponderabiliom, trudne dla mnie słowo jako dla magistra, jest tu tylu profesorów, i że trudno je jest wyczytać, wolności, honorowi, wierze i ojczyźnie, w obecnych wyjątkowo trudnych czasach niezbędna jest roztropność i kierowanie się polską racją stanu. Jest to konieczne, aby zapobiec nieszczęściom, w tym utracie niepodległości, które niejednokrotnie spotykały Polskę w przeszłości. Dlatego Polska, doświadczona wojnami i zaborami, nie ma roszczeń wobec innych państw. Podstawą bezpieczeństwa narodowego jest pokojowa koegzystencja z wszystkimi państwami świata, a w szczególności z sąsiadami wedle zasady miej przyjaciół blisko, a wrogów daleko. To jest to, o czym mówiła pani profesor Szyszkowska. Wyznacznikiem współpracy powinna być zasada wygrany, wygrany, oznaczająca stosunki międzynarodowe, które przynoszą korzyści wszystkim stronom. Dlatego fundamentem ładu międzynarodowego musi być pokój, a główną metodą regulacji, regulacji sprzeczności dyplomacja oraz negocjacje. Tu się kłaniam w stronę profesora Gracjana Cieńka, który jest współautorem i pan Profesor Stanisław Bieleń, który miał być, yy, ma chorą mamę i bardzo przepraszał, zadzwonił do mnie wczoraj, że nie, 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 nie może być jako yy, yy, współautorzy naszego programu. I zostały mi ostatnie dwa zdania. Stowarzyszenie nie ogranicza swojej działalności do mieszkańców Polski, dążąc do umacniania więzi pomiędzy rodakami mieszkającymi we wszystkich krajach świata. Polska jest bowiem tam, gdzie są Polacy. Wielki, siedemdziesięciomilionowy naród rozrzucony dzisiaj na całym globie, po całym świecie. Moja mama urodziła się na Wileńszczyźnie, moi wszyscy przodkowie po kądzieli, czyli po, od strony mamy, są z Wileńszczyzny. Ja kiedy widzę symbole, grafiki, mapy, dzisiejszej mapy Polski, ja się buntuję. Bo czy, panie profesorze Osadczy, czy Lwów, który jest w Polsce od tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku, był w Polsce, a pan Osadczy jest z Lwowa, czy jest mniej polskim miastem niż Warszawa, którą królowa Bona przyłączyła w szesnastym wieku? Czy Wilno jest mniej polskim miastem niż Kraków? Tak może twierdzić tylko idiota albo ignorant. Ostatnie zdanie. Stowarzyszenie dąży do porozumienia pomiędzy zwolennikami różnych opcji politycznych i światopoglądowych, których łączy miłość do narodu polskiego, ojczyzny, tradycyjnych wartości i dążenie do prowadzenia racjonalnej polityki opartej o polską rację stanu, którą jest interes narodowy. Ktoś mi tam powiedział kiedyś, że to jest masło maślane. Ja tak nie uważam. Napisałem kilka artykułów na temat interesu narodowego i polskiej racji stanu. Na przykład racją stanu Rosji czy Stanów Zjednoczonych absolutnie nie jest interes narodowy, tylko interes państwowy. Racją stanu Arabii Saudyjskiej, nazwa jest saudyjska od naz- nazwiska Saud, jest to państwo należące do rodziny Saudów, jest interes rodziny Saudów. Racją stanu w Rwandzie czy w Burundi jest to racja stanu plemiennego, a nie narodowego. Marcinie, zapraszam. Natomiast chciałbym podkreślić, jest wyjątkowa okazja. Dopiero wczoraj miałem wielki zaszczyt być na wieczorze otwarcia premierze książki pani profesor Szyszkowskiej o A zobaczycie. Poza kratami poprawności. Teraz ta poprawność jest to słowo, które było kiedyś słowem szlachetnym, stało się słowem wstrętnym. I jest możliwość tam zakupu tej książki i uzyskania autografu od pani profesor. Bardzo zachęcam. Tak jak mówiłem, jechałem razem z moim bardzo szanownym sąsiadem, panem ministrem Janowskim. Myślałem, że z nim sobie porozmawiamy, że porozmawiamy o wódce, o dziewczynach, a on jak zobaczył tę książkę, bo mu pokazałem, to przez czterdzieści czy pięćdziesiąt minut był tak zaczytany i bardzo wysoko oceniał i chwalił tę książkę. Marcinie, pan Marcin Łukasz Jastrzębski z naszego polskiego Śląska.
Po raz pierwszy staję przed tak ważnym gremium w tak ważnej sprawie. Jestem pod ogromnym wrażeniem jakości moralnej i intelektualnej zebranych osób. To ogromna praca i zasługa kolegi Mariusza Świdra i pozostałych kolegów. Bo naprawdę przy tych naszych podziałach niełatwo jest na jednej sali zgromadzić i Gabriela Janowskiego, i profesor Szyszkowską, profesora Osadczego, Gracjana Cimka, Ronalda Laseckiego, doktora Gorkiego, panią Barbarę Krygier i Tadeusza Sikorskiego, którzy od kilkudziesięciu lat mówią o współpracy słowiańskiej i niewielu chciało ich słuchać. Dzisiaj różnorakie <clears throat> wrogie siły próbują nasz naród dzielić i umiejscawiać go na przeciwległych pozycjach. Te ośrodki działają tak w, w sprawach drugorzędnych, a jednocześnie wmawiają nam, że te są najważniejsze. Bo te same siły poprzez media głównego nurtu zmuszają nas wszystkich do przyjęcia jednakowego spojrzenia na nowe dogmaty polityczne. Nie idzie przecież o to, byśmy wszyscy na wszystkie tematy jednakowo patrzyli. Tak się nie da. Idzie o to, byśmy potrafili rozmawiać i potrafili razem reagować na zagrożenia. My nawet możemy maszerować częściowo osobno. Ważne, żeby bronić Polski i uderzać we wroga razem. Nie jest dobrym także pomysłem pchanie w tej chwili stowarzyszenia w stronę jednej formacji politycznej. Moim zdaniem nie ma dziś warunków do powszechnego angażowania się w polityce, bo zagrożenie bytowe zagnało wszystkich do codziennego zabiegania o przeżycie. Mówiąc językiem Marksa, ludzie są tak zajęci bazą, że nie mają czasu i chęci na, na nadbudowę. Polska polityka staje się takim elitarnym hobby.
I nie zajmują się nią przeciętni ludzie. Co do łączenia z innymi formacjami w jedną, również pozostaję sceptyczny. A nawet więcej, powiem, że jestem przeciwny takiemu sztucznemu łączeniu całego antysystemu w jeden blok. Byłem już świadkiem kilkudziesięciu prób podejmowanych w kierunku przez różnorakie osoby i każda następna była gorsza od poprzedniej. Prawie wszystkie były one obłudne, gdyż prawdziwym celem było uwypuklenie jednego lidera, który chciał w ten sposób wytępić rywali wewnątrz środowiska. Bo tak na serio, tak nie jest nieszczęściem naszych środowisk b- b- brak organizacji. Naszym nieszczęściem jest brak umiejętności współpracy. I to dzisiaj trzeba tworzyć. Po to, po to ja widzę, jest Patria, byśmy potrafili usiąść i razem dojść do konsensusu w tych sprawach, które są dla nas najważniejsze. A dzisiaj najważniejszą sprawą jest pokój i sprzeciw wobec wojny. Powinno nam oczywiście towarzyszyć takie zdrowe poczucie wyjątkowości, ale nie tam wybraństwa z racji urodzenia, przeszłych zasług czy wykształcenia. My powinni starać, starać się, powinniśmy się być lepsi. Nie dlatego, że pochodzimy z jakichś szlachetnych rodów. My mamy być wyjątkowi, bo chcemy być ludźmi idei. Nie musimy być piękni, ani mądrzy, ani tak naprawdę nie musimy wszyscy być nawet bardzo wykształceni, ani bogaci. My musimy chcieć działać dla Polski. Musimy być uczciwi i musimy być skorzy do służby. Nie nastawiać się na, na najbliższe wybory. To nie znaczy, że, że mamy odpuścić. Nie, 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 nie o to chodzi. Tylko myśleć trochę szerzej i trochę dalej, bo normalną drogą ojców jest utorować drogę synom, posunąć choćby o jedno piętro budowę domu lepszej, sprawiedliwszej Polski. Ja jestem spokojny, bo po naszej stronie mamy prawdziwych intelekt, tytanów intelektu. Mamy profesora Bielenia, mamy profesora Osadczego, mamy Piskorskiego, mamy kolegę Cimka, panią Barbarę Krygier, Włodzimierza Gorkiego. Mamy masę programów, pism, audycji, które warto wzajemnie polecać. Nie, nie chodzi o to, żeby wzajemnie konkurowały. Chodzi o to, byśmy je polecali, ponieważ wszystkich nie zamkną. Zawsze coś zostanie. A jak nawet zamkną, no to będziemy zakładać następne.
I wszystkich nas nie zamknął, nie tylko pismo, ale i wszystkich nas.
To bym nie był taki pewny, no ale...
Pocieszyłeś, Mariuszu. Dziękuję.
Pamiętajmy, że przyszły czasy nowoczesnej cenzury i nieznanego do tej pory demokratycznego zamordyzmu. Przestrzenie wolności się bardzo nam skurczyły. Jednym z argumentów przeciwko P R L-owi i całemu obozowi radzieckiemu było to, że nie dopuszczał on wolności słowa i krępował niezależną myśl. Dzisiaj pod tym względem jest o wiele gorzej, bo ludzie nawet nie zauważają tego, że pozostały nam tylko strzępki niezależnej myśli i prawdy. Cenzurę na myśli zastąpiła cenzura globalnych korporacji i państwowego zamordyzmu. Możemy się odwoływać, tylko nie wiemy tak naprawdę do kogo. To zadanie oczywiście nas przerasta i zapewne ktoś publicznie zada nam pytanie, czy wy to udźwigniecie? Ale odpowiedź jest jedna. Nie mamy innego wyjścia. Nie robimy łaski z tego, że żyjemy. Musimy znaleźć na, y, sposób na przetrwanie, na obronę naszego państwa i naszego narodu. Tym spo-, sposobem i źródłem zbiorowej inspiracji według mnie jest y, idea pokoju, idea współżycia w pokoju z sąsiadami i sprzeciw wobec wojny. A ja osobiście uważam, że jeszcze idea sprawiedliwości społecznej połączona z ideologią narodową. Musimy poczuć się tym ogniwem w nieskończonym łańcuchu pokoleń Polaków, ze względu na pamięć i wdzięczność dla tych, co o Polskę walczyli, dla niej pracowali i żyli, ale zwłaszcza ze względu na tych, którzy przyjdą po nas. Stajemy przed wielkim zadaniem. Potrzebne będą pokolenia, by mu sprostać. Czeka nas długi marsz i dzisiejsza konferencja niech będzie zaproszeniem dla wytrwałych. Dzisiaj jeszcze jesteśmy środowiskiem liczebnie niewielkim i rozproszonym. Jak te oddziały partyzanckie, które po wielu klęskach, zdradach zbierają niedobitków po lasach. Ale staniemy każdy u siebie, na swoim posterunku i powiemy głośno nie wojnie. I to będzie początek działalności P A T I. A my musimy wierzyć w to, musimy być przekonani, że, że przetrwamy jako naród, jako polska wspólnota narodowa. Nie przemogą, wygramy.